Niech ktoś mi powie, że śnie. Tylko gdzie ja jestem? Na Antarktyce? Nikt nigdy mnie tu nie znajdzie. Mogę o tym zapomnieć. Dziesięciolitrowe wiadro. Budowa stacji prawdopodobnie kosztuje kupę pieniędzy. Ktoś musi liczyć na duże zyski. Jak oni wnieśli tu cały ten sprzęt? To musiało być wielkie logistyczne przedsięwzięcie. Ogromne pole pełne zabawnych rzeczy. Wśród nich są anteny. Tylko po co? Aby odbierać sygnały? Nadawać sygnały? Zużycie prądu musi być wprost ogromne. Wow! Stary kuter wielorybniczy, kompletnie pokryty lodem. Ciekawe, jak długo tu się znajduje. Chyba była tam kiedyś dziura w lodzie. W międzyczasie zamarzła jednak zupełnie. Jestem pewna, że gołymi rękami nie uda mi się zrobić przerębla. Stacjonarny harpun ma niesamowitą siłę przebijania i w miarę spory zasięg operacyjny. Do czego mam strzelać? Nie ma w zasięgu żadnych potencjalnych celów. Zawiera olej wielorybi. Ludzie używają go także jako oleju do lamp oraz smaru. Nieco ciężkie. Nawet rosyjskie miotaczki tego nie uniosą. Kurtka jest zamarznięta. Coś jest w bocznej kieszeni. Chyba nie ma w niej wódki, ale przy takim zimnie nie pogardziłabym whisky, jeżeli tylko udałoby mi się wyjąć ten przeklęty korek z butelki. Pingwin chyba na czymś siedzi. Prawdopodobnie coś wysiaduje. Znak ostrzegawczy. Uwaga, stromo.
Ktoś tam leży. Hej! Jesteś ranny? Hej! Boję się, że nie żyje. Zabawne, że ktoś, kto zna drogę, mógł wpaść w przepaść lodowca. A na dodatek był przecież ten znak. Oczywiście, mogło być tak, że ktoś go tam zepchnął. Ci ludzie są do tego zdolni. Wygląda na to, że oni po prostu pozwolili temu biedakowi umrzeć w mękach. Muszę bardzo uważać, życie ludzkie nie jest tu wiele warte. Ciągnie się w dół tak głęboko, że nawet trudno powiedzieć, gdzie jest dno. Wydrążona rura z przymocowanym znakiem. Uwaga, przepaść! W środku jest materiał wybuchowy. Wezmę go ze sobą. Wow, ale wybuch! Chyba wywołał małą lawinę, ale pingwina raczej nie przestraszył. Wiem, że na górze krzywo patrzą na okradanie zwłok, ale i tak już nic nie mogę dla niego zrobić, a z kolei on wciąż może mi pomóc. Kilka podartych kartek. Są opatrzone tytułem Dziennik badań Nicole Charlesroi. Nie sądzę, aby ta informacja mi pomogła, ale przynajmniej lepiej wszystko rozumiem.
Kilka podartych kart. Nie są... Zapalniczka na benzynę, ale niestety brak w niej benzyny. Patrząc abstrakcyjnie, amulet przedstawia głowę. U góry znajduje się duży diament. Wygląda na bardzo stary, a jeżeli diament jest prawdziwy, amulet jest wart fortunę.
To zawsze wygląda prosto w kryminałach. Przepychacz na szkło, obrysować diamentem i... To naprawdę proste. Pusto. Nie mam pojęcia, od jakiego zwierzęcia pochodzi to jajo. Jest zbyt duże, aby było kurze. Ale kto wie, co oni tutaj robią w tej stacji. Myślę, że mogą robić wszystko. Zapalniczka może posłużyć za sygnał świetlny i źródło światła. Dwa w jednym. Warto spróbować. Może jakaś niezwykle dalekowzroczna ryba da się nabrać na tę przynętę. Pościel jest przesiąknięta olejem rybnym. Jest diabelnie ciężka i potwornie cuchnie. I w ten sposób pozostawiam za sobą jeszcze jeden ślad zniszczenia. To wystarczy na wiele jajek. I niby gdzie mam to upchać? Nie mogę nieść aż tyle.
Dziesięciolitrowe wiadro wypełnione solą. Cóż, na pewno minie trochę czasu, zanim sól wydrąży dziurę w lodzie. Chyba była tam kiedyś dziura w lodzie. W międzyczasie zamarzła jednak zupełnie. Jestem pewna, że gołymi rękami nie uda mi się zrobić przerębla. Są ludzie, którzy lubią skakać w lodowe dziury przy temperaturze minus pięćdziesięciu stopni, ale ja z pewnością do nich nie należę. To było prostsze niż sądziłam. A oto przedstawiciel gromady ryb. Może uda mi się odwrócić jego uwagę za pomocą ryby. Nie spodobałoby mu się, gdybym ukradła jego potomstwo. Odłożę jajo z powrotem. Mam już wystarczająco dużo wrogów. Przynajmniej teraz biedny pingwin ma jakieś szanse, aby zobaczyć coś wykluwającego się z jajka. Metalowy przedmiot w kształcie jajka. Pasuje. I maszyna znów działa.